Siemanko ludziska, z tej strony PLRayman, a to jest Far Cry trzy, czyli coś tego w sumie już dawno nie było, yy, bo nie chciało mi się w sumie nagrywać, tak. Yy, po długiej przerwie, praktycznie, no nie wiem, tydzień minął, może. Mam nadzieję, że nie będę <clears throat> lamił, w sumie skoro wcześniej labiłem, to czemu teraz miałbym nie labić. Um, co mogę jeszcze powiedzieć? O, dało nas do Wassa, spoko. Mm. Dobra. Yy, tutaj, kurde, tutaj nie zdążyłem yy, przed grą załadować wszystkiego dobrze. Fuck. Tutaj mam zestaw taki. Żebym mógł go jeszcze zmodyfikować. Dobra, wezmę snajperkę, spróbujemy. Yy. O fuck. Średnio to widzę. O, damn. Mm, właśnie, dzisiaj jest piątek. Ym, ja nie poszedłem do szkoły, bo mam... <laughs> What the fuck? Bo mam problemy z palcem, coś tam mi się dzieje i do chirurga będę jechał. Mm. I, i, i dlatego postanowiłem coś nagrać. I dzisiaj nagram więcej niż zwykle w sumie, bo mam dość sporo jeszcze czasu. Ym, właśnie. O, dobra, spoko, zlamiłem. I, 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 i mam nadzieję, że nagram coś z Survival Game'u. Mm, nagram, nagram coś z Far Cry'a trójki, trochę materiału. I jak Birna ze szkoły wróci, to z nim mam też zamiar coś nagrać. Yy, jakąś mapę Escape znowu on będzie wybierał. W sumie nie wiem, czemu ja nie wybieram, ale on tam jest jakoś bardziej okiełznany w tym. O. Ja nie mogę, ja z klamki ich ściągam. To jest takie super. Oż kuźwa! Nie mogłem tego gorzej zrobić, naprawdę. Koleś, wstawaj. No, dobra, spoko. Zmienię zestaw sprzętu. Właśnie. Na to bym zmienił. Kurde. Ale nie mam zrobione jednej rzeczy, nie mam dorzuconej. Więc albo mam gorszy damage, albo mi... właśnie mniejszą chyba szybkostrzelność będę miał. To jest trochę do dupy. Yy, w sumie wezmę A K później, o ile z tym mi nie pójdzie. Mm, dobra, spoko, nie zdążyłem. Tam to się rzuci. Za mną są kolesie. Przede mną są kolesie. Kuźwa, wszędzie są kolesie.
A, dupa. Kurde, ale nie mogę edytować. I, i ktoś ma włączony mikrofon od nich, bo słyszę szumy. Tak, słyszę szumy. Yy. Wybierz zestaw sprzętu, ale edytować nie mogę, kuźde. Trochę lipa, bo tracę. Tracę na tym, że nie mam jednej części wrzuconej. Ale sk- Yy. Fuck, fuck, fuck. Jest, są. No i będę tracił, będę tracił. I będę narzekał przez to. No, będę narzekał jak nic. Yy, o, tam ktoś był, tam ktoś był, giniesz! Nie mówiłem. E, nie no, zmienię zestaw sprzętu. Na, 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 na. Na to bym zmienił, ale nie, to będzie... Z... Trochę się pobawimy. A K. I włączę zwiadowców, co mi tam. Muszę cały czas pamiętać, żeby ten krzyk uaktywnić, bo może ma daje expa mało, jeżeli jest mniejsza grupka, ale zawsze coś. Przynajmniej. Dobra, tutaj dwójka rannych leży, tam coś widziałem na plecach. U, nawet sporo tego czegoś. Co mam tutaj? To mam. Kurde, mało magazynku ma. E... No, dupa. Nie wiem, może asystę złapię. Chociaż szczerze wątpię. No właśnie, nie, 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 nie. Yy, w taki sposób się nie będziemy bawić. Zabawmy się tym. Chociaż będę tracił trochę na tym. Właśnie. E. Podniosłem go. Wow, wow. Kurde, kto to ma cały czas włączone? Diesel. E, kurde, jakby mu to powiedzieć? O, fajnie. Mm. To by było. A, nikogo nie ma. Chociaż nie, stójcie, tam jest, tam jest! Ale nie ma go. Ale jest.
I za mną jest dwójka. Ja sobie łażę po środku. Tu jest jakiś koleś, albo to jest zmyłka zwiadowcza. No, to jest zmyłka zwiadowcza, super. E, może puszczę moich zwiadowców. Okej, okej. Dobra. Hu, hu, hu. Ale idzie lepiej chyba niż ostatnio mi. Tak przynajmniej wydaje mi się. Okej. Aj, z boku. Z boku. Eee. Kurde, ten koleś mnie będzie wkurzał, bo szumy robi w grze. I to będzie na nagraniu też widoczne. Eee, a nie za bardzo wiem, jak powiedzieć, żeby wyłączył to. W ogóle nawet nie wiem, czy to jest ten... Ym, ktoś anglojęzyczny. W sumie. W sumie? Wow, wygraliśmy! Wow, lol! O mój Boże. A, ja gdzieś na szarym końcu, spoko. Spoko.
Thank you.
Szkoda, że ja się nie załapałem do tej końcówki, no ale cóż. A więc dziękuję za oglądanie. Um, I zapraszam do następnych materiałów, bo nawet level zdobyłem. Z Far Cry trzy Multiplayer. A więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.